W dzisiejszym poradniku pokażemy, jak korzystać z Magic Canvas, a także Style Sync. Zaczniemy sobie od funkcji Magic Canvas, czyli spersonalizowanej tapety na naszym telefonie. W tym celu wchodzimy w ustawienia, następnie w personalizacja, no i wybieramy naszą tapetę. I tutaj mamy przycisk Utwórz z AI. Wchodzimy w niego i wchodzimy w Magic Canvas. No i teraz możemy wybrać, w jakim stylu ma być nasza tapeta, a także wpisać, co na niej chcemy wyświetlić. My na przykład wybierzemy sobie styl animacja i wpiszemy sobie jadący samochód przy zachodzie słońca. Dajemy generuj obraz i w tej chwili Motorola generuje nam kilka propozycji. Ta, przyznam, że jest całkiem niezła. Dajemy ustaw tapetę. W przypadku Razora możemy wybrać dwa wyświetlacze, my ustawimy zewnętrzny. Widzimy, jak będzie wyglądał podgląd i tak oto wygląda nasza nowa tapeta wygenerowana przez AI. A co jeśli chcemy dostosować tapetę do naszej stylówki? W tym celu użyjemy synchronizacji stylu. Wchodzicie w to samo miejsce, czyli tapeta oraz utwórz z AI, a następnie wchodzicie w synchronizację stylu. Robicie zdjęcie na przykład waszej koszuli, torby, no i dajecie AI zadziałać. I po chwili dostajecie trzy propozycje, które pasują do waszej stylówki. Dwa kliknięcia i macie gotową nową tapetę. A po więcej poradników i tego typu treści odwiedź profil Motorola Polska.